Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer sto dwadzieścia sześć. Jak uzyskać pełne nazwy miesięcy w tabeli przestawnej? O co dokładnie chodzi? Tak, mamy przykładowy, prosty zbiór danych i na podstawie tego chcemy sobie stworzyć tabelę przestawną, czyli zaznaczamy pojedynczą komórkę w zbiorze danych, klikamy kartę wstawianie i wstawiamy tabelę przestawną, tak chcemy na istniejącym arkuszu tu obok. I przeciągamy sobie daty do obszaru etykiet wierszy. I chcemy po prostu te daty sobie pogrupować, tak, po miesiącach, żeby później jak przeciągniemy przychód do obszaru wartości, to mieć podsumowania sprzedaży po miesiącach. I jak klikniemy sobie prawym przyciskiem na dowolną z dat, wybierzemy z podręcznego menu opcję grupuj, to mamy możliwość grupowania po miesiącach. Jeszcze dla mnie to będą istotne lata, bo mamy od dwa tysiące osiemnastego do końca dwa tysiące dziewiętnastego daty i zatwierdzamy sobie OK. I mamy te informacje pogrupowane. Ale jaki jest problem? Nazwy miesięcy są skrótowe. Tak, mamy sty, lut, marzec. A czasami chcemy być bardziej tak dosłownie, czyli pełne nazwy miesięcy mieć. I nigdzie w, tak w opcjach tabeli przestawnej nie znalazłem takiej opcji, żeby tutaj te skróty były z pełnych nazw. Da się natomiast przy grupowaniach zrobić taką sztuczkę, że tam gdzie mamy tą zgrupowaną wartość, możemy napisać inną wartość, czyli mam zaznaczoną komórkę sty i piszę po prostu styczeń, tak, i enter. I to jest fajne, że jak zgrupuję ten miesiąc, tak styczeń, jako styczeń, tak, to on też się zamieni w kolejnych latach. I to jest dla nas istotne. Trochę niestety tak, pracy ręcznej, ale możemy sobie ustalić tak wszystkie daty, wszystkie poszczególne miesiące, poustawiać w grupowaniu dat tak jak chcemy.